Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a G T R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dwudziesty szósty numer kolekcji, a potem złożymy sobie fotel kierowcy, część druga. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer dwudziesty szósty zawiera podstawa fotela kierowcy. Plastikowa. Lewy panel podstawy siedzenia kierowcy. Plastikowy. Prawy panel podstawy fotela kierowcy. Plastikowy. Tapicerka podstawy siedzenia kierowcy. Gumowa. Poszycie lewej strony podstawy fotela kierowcy. Poszycie prawej strony podstawy fotela kierowcy. Plastikowy. Trzon odchylania fotela kierowcy. Plastikowy. Pokrętła odchylania fotela kierowcy. Dwie sztuki plastikowe i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek bierzemy sobie podstawę siedzenia kierowcy i jego, e, tapicerkę. Ok. I właśnie w ten sposób osadzamy tapicerkę na podstawie fotela. O, z każdej strony gdzieś tam pykło. E, następnie bierzemy sobie lewy panel podstawy siedzenia kierowcy. To jest prawy, tu jest lewy. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. O. I tutaj mamy dwa sworznie. E, sorry, tutaj są dwa sworznie, tutaj są dwa otwory. Wciskamy się. Cyk. Bierzemy dwie śrubki A P i wkręcamy się tutaj i tutaj. Mhm. To samo robimy z prawą stroną. Mhm. Teraz to na chwilę odkładamy. Bierzemy sobie pokrętło od odchylania fotela kierowcy. Bierzemy sobie właśnie jeszcze ten wałek odchylania i umieszczamy go tutaj w pokrętle. Następnie bierzemy sobie oparcie z poprzedniego odcinka. E, trzeba, zobaczcie, tak jak widzimy, umieścić te dwa elementy. Przekładamy teraz przez całość od początku do końca. Gdzie to jest? Może tak wam pokażę trochę.
O, przeszło na drugą stronę. Tak jest i zamykamy to oczywiście drugim pokrętłem. O. I na koniec zaślepiamy to tymi elementami lewe poszycie podstawy fotela. Cyk, na dwa sworznie wciskamy. Albo i nie wciskamy. Co się dzieje? O, dobra, wskoczyło. I to samo z drugiej strony. O, elegancko wszystko powciskane. No i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje kompletny fotel kierowcy. No powiem Wam, że tutaj y, ta budowa była całkiem, y, całkiem ciekawa, bo zakładaliśmy właśnie, jest to połączenie y, między siedziskiem a oparciem, jest y, takie dosyć realistyczne, bo jest to oparcie na jakiejś belce, gdzie właśnie teoretycznie powinna być jakaś możliwość regulacji tego oparcia, a nie jest, że jest po prostu wpięty siedzisko do oparcia i tyle, i se, i se skręć śrubkami. Tylko tutaj jest zachowany taki troszkę realizm. I to oczywiście na plus. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie fotel kierowcy, część trzecia. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!